Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. Wtedy przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: <clears throat> Nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy byli z nim, i wszedł tam, gdzie leżało dziecko. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię tobie, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt się o tym nie dowiedział, i polecił, aby dano jej jeść. Oto słowo Pańskie. Dotknął mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam. Z tej radości chcę śpiewać i klaskać w dłonie swe. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, To słowa pielgrzymkowej piosenki skomponowanej na kanwie Ewangelii, która dzisiaj mówi nam o cudach, jakich dokonał Jezus poprzez dotknięcie. Chrystus użył jednego z pięciu zmysłów, w które wyposażone jest ludzkie ciało, a mianowicie wzrok, smak, dotyk, węch i słuch. I nim, co ukazuje nam w dłuższym opisie święty Marek Ewangelista, Chrystus dotarł do Jaira, wcześniej w tłumie pewna kobieta podeszła, aby dotknąć się jego płaszcza i mówiła: żebym tylko płaszcza jego się dotknęła, będę uzdrowiona. Słuchajmy się, siostry i bracia, raz jeszcze w relację z tego wydarzenia w ujęciu świętego Marka Ewangelisty, a wszyscy trzej synoptycy, zarówno Mateusz, jak i Łukasz, także dotykają właśnie tego szczególnego wydarzenia. Przyszedł jeden z przełożonych synagogi, Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego i donieśli: twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł: nie bój się, wierz tylko. Jezus odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł: Talita kum, to znaczy: dziewczynko, mówię ci, wstań. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi, wiele cierpiała od różnych lekarzy, całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. Jezus uświadomił sobie natychmiast, że wyszła od niego moc. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza. Wtedy kobieta podeszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości.
Siostry i bracia, <clears throat> zmysły od najdawniejszych czasów były przedmiotem zainteresowania artystów, myślicieli, filozofów, poetów. W starożytnej Grecji nie wierzono w ich zdolności poznawcze. Według Platona zmysły nie były wiarygodnym źródłem wiedzy i doświadczenia. Nieco korzystniej rolę zmysłów ludzkich pojmuje Arystoteles, który w traktacie o duszy mówi: człowiek hojnie wyposażony w doświadczenie zmysłowe zmuszony jest wydawać opinie i rozmyślać nad tym, co zdołał poznać. Umożliwia mu to dusza, która wydaje sądy i poznaje coś z rzeczy, które istnieją. W średniowieczu zmysły były utożsamiane ze złymi skłonnościami, pokusami i popędami, nad którymi człowiek traci kontrolę. Dopiero renesans i barok wykazały się znaczną refleksyjnością na temat zmysłów i ich roli we właściwym, pełnym odczytaniu świata. Zmysły to okna duszy. Spośród zmysłów dotyk, o którym dzisiaj mowa w Ewangelii, uważany jest za najbardziej wszechstronny. Dzięki niemu możliwe jest stwarzanie obce dla pozostałych zmysłów. Dotyk rozpatrywany jest jako fundament kreacji, bez którego nie może zajść żaden proces twórczy. Rzeźbiarz, malarz, architekt, grafik muszą dotknąć materii, aby wydobyć z niej artystyczny kształt. Niedoścignionym architektem jest Bóg Stwórca, co pięknie ujął Michał Anioł w słynnym fresku w kaplicy sykstyńskiej Stworzenie Adama. Adam przedstawiony jest na tle zielonych ogrodów i błękitnych wód Edenu. Prawe ramię Boga wysuwa się, aby przekazać iskrę życia do palca Adama. Siostry i bracia, dotykiem można powołać do życia. Można także sprawić, że przedmiot dotyku zostanie nim skażony, skalany. Taki proces jest nieodwracalny, bo nie da się go cofnąć i zmyć złego dotyku, tak jak nie da się cofnąć złego słowa czy złego, złowrogiego spojrzenia. To nasze złe intencje mogą zbrudzić i zniszczyć drugiego człowieka i niszczyć nasze wnętrze.
W dzisiejszej Ewangelii przełożony synagogi Jair upada do nóg Chrystusa i prosi. Kobieta cierpiąca na krwotok upada do nóg Chrystusa i wyznaje całą prawdę. Chrystus przeżywa doświadczenie dotyku, czuje, że uchodzi z niego moc i życie dla kogoś innego, kogo nie widzi. Mimo że cierpiąca kobieta staje mu na drodze i opóźnia wizytę u Jaira, Chrystus pozwala prowadzić się napotkanej sytuacji. Pragnie wejść w historię dotyku, który odczuł na sobie. On, który przyszedł, aby dać swoje życie, daje je cierpiącej kobiecie, a następnie przywraca to życie zmarłej córeczce Jaira, biorąc ją za rękę. Umiłowani w Chrystusie, zmysły są wielkimi darami Boga, w które tak pięknie i hojnie wyposażył każdego z nas. Te dary można dobrze lub źle wykorzystać, można je też zmarnować. Mamy okazję podjąć refleksję nad tym, w jaki sposób wykorzystujemy nasz wzrok, słuch, dotyk, węch i smak. Chrystus w swoim nauczaniu napomina nas, abyśmy ku własnemu uświęceniu i z pożytkiem dla naszych bliźnich zagospodarowali zmysły. To właśnie w nauczaniu Chrystusa znajdujemy takie napomnienia. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem do grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła. Czy po to wnosi się światło, by je postawić pod korcem lub pod łóżkiem, czy nie po to, aby je postawić na świeczniku? Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha, mówi Chrystus. Czy w innym miejscu: wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Dzisiaj Bóg dotyka nas swoją łaską, aby nas umocnić i pewną drogą poprowadzić ku zbawieniu. Otwórzmy się na Jego miłość i Jego działanie w naszym życiu i uwierzmy w to, co w te słowa, które mówi przywołana piosenka: dotknął mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam. Z tej radości chcę śpiewać i chcę Boga wychwalać moim życiem. Amen.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Jego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi